Siemanko, tutaj Daria i z kanału Darlivka i zapraszamy Was dzisiaj na odcinek z Vaianą.
Oliwka.
Powiem Wam, że my tą bajkę oglądałyśmy z wielkim, wielkim opóźnieniem, ale całkowicie skradła nasze serduszka. Mi mega się spodobała, a Tobie, Oliwka?
Mi też.
Bardzo fajna i podobno ma wyjść kolejna część, więc my jak najbardziej z Oliwką czekamy. Dajcie znać, czy lubicie Vaianę. No i dzisiaj tak sobie pomyślałam z Oliwką, że zrobimy odcinek, którego bardzo dawno już nie było. Kto zrobi lepszy pokój dla... Oczywiście dla Vaiany. Jesteśmy w domku tym na plaży, no bo jakby tutaj inaczej on najbardziej do niej pasuje. No i nasza Vaiana, którą udało nam się stworzyć. Nie wiedziałyśmy, czy dobrać taką sukienkę, czy może taką bardziej kwiatową. No ale dajcie znać, jak nam wyszło. My z Oliwką uważamy, że jest podobna. Wyszła, no nie?
Tak.
No więc słuchajcie, teraz czas na najtrudniejsze. Wybór pokoi. Oliwka zawsze mi zabiera te najlepsze, jak już wiecie, ale no to tak. Mamy, Oliwka, ten pokój, mamy ten z balkonikiem i ten ostatni mały.
Ja chcę ten.
Ty chcesz ten, a ja chcę ten z balkonem, więc idealnie się składa. Zaczynamy, słuchajcie, urządzanie pokojów dla Vaiany, a wy, widzowie, ocenicie, kto zrobił to lepiej. Ja, czy może Oliwka? Dajcie znać w komentarzach. Życzymy Wam miłego oglądania. No i ja już biorę się za urządzanie. Słuchajcie, no Vaiana kojarzy mi się z takim stylem bardzo, bardzo naturalnym i generalnie, słuchajcie, oni tam mieszkali w takich jakby namiotach, w takich tipi, wiecie, trochę takich jakby indiańskich i w ogóle no na pewno nie będzie tutaj białych paneli, okej, umówmy się. No i teraz tak, albo ta podłoga na przykład mi pasuje do niej, albo to bardziej, a najbardziej to w ogóle mi te kamienie pasowały, nie wiem dlaczego. Zacznę sobie od łóżka, żeby całość jakby dopasować do tego. Ej, Oliwcia, powiedz ty mi, bo ty tutaj jesteś moim specem od Toki Boki, czy jakieś bambusowe łóżko to jest, znaczy takie no naturalne, jakby to jest to, bo tam, oj, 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 to absolutnie nie, bo tamto na górze to jest skalmarowe, no nie?
Co? Tak?
Skalmarowe, poczekaj, o to jest skalmarowe, no nie?
Nie.
A, to jeszcze lepiej powiedziałam, dobra, więc odpada, ale tak się, słuchajcie, zastanawiam.
A będzie można iść na jakiś ten, żeby wziąć śpiwór czy coś?
Nie będzie można, ale we Vaianie, słuchajcie, bardzo mi się podobał wątek z tą świnką. I ja tak pomyślałam, Oliwka, żebyśmy poszły na wieś i żeby w każdym pokoju był ten prosiaczek. On był taki super. On był taki mega śmieszny, no to był hicior.
A jeszcze była kura.
Albo ta kura, co w ogóle, ojej, tak, to...
Też biorę kurę.
Dobra, to bierzemy jeszcze po prosiaku i po kurze. To wracam do urządzania, no i słuchajcie, mamy tutaj trochę, no mam problem, ok? Ale zrobimy to tak, że łóżko zostawię jej to z tą zielenią. Na pewno, na pewno dam jej tutaj mnóstwo, mnóstwo kwiatów. No i powiem Wam, że o, jak idealnie, no bo to będzie taki pokój Połączony, wiecie, z naturą. No tutaj na pewno nie wstawię jej laptopa, na pewno nie włożę jej tutaj sama nie wiem czego jeszcze, ale dam jej na pewno te przezroczyste białe firany, bo one bardzo ładnie wyglądają, słuchajcie, bo one są przezroczyste, więc to wszystko naprawdę bardzo fajnie będzie wyglądało. No i nie oszukujmy się, ten pokój będzie troszeczkę dla takiej nowoczesnej VAIANY, no bo gdybym miała to robić dla takiej, tej z filmu oczywiście, no to naprawdę musiałabym tutaj zrobić same takie rzeczy, no z natury, z takiego drzewa jakiegoś, no, nawet z tego SpongeBoba to by pasowało w ogóle. Więc dajcie znać, jak wy byście urządzili dla niej pokój. No widzicie, że ja tutaj się staram jak mogę. Ej, to by w ogóle też do niej pasowało tutaj gdzieś upchnąć, bo to jest taka, wiecie, taka deska naturalna właśnie. Tylko że ja już sobie postawiłam tutaj na motyw zieleni, więc ja chyba już się będę tego zielonego trzymać, a zobaczę po prostu, co wymyśli moja Oliwka. No i ja sobie, słuchajcie, postawię po prostu dwie takie półeczki. Oliwcia, co ty myślisz? Skomentuj coś, moje wybory. Ja w ogóle muszę tapetę sobie... O, no tak, zapomniałam, jak w dżungli pięknie jest. Albo nawet te kwiaty.
Ona nie mieszka w dżungli.
Ja wiem, że nie mieszka w dżungli, że mieszka w takim jakby namiocie, ale ten pokój naprawdę by jej się spodobał.
Ja biorę sobie namiot, dlatego, żeby miała takie łóżko sobie.
A, ja wiem, o co ci chodzi, ja wiem, o co ci chodzi, ale ja tutaj też jej zrobię jakiś taki... Muszę w ogóle, ja to zawsze zapominam teraz przez tą aktualizację. Oliwka, może ty mi podpowiesz, gdzie są te takie fajne... Ej, no tu, zobaczcie, to wszystko do niej pasuje.
Gdzie jest to fajne co?
O, na przykład to bym jej tutaj postawiła też.
Ale gdzie jest to fajne co?
No właśnie sama już nie wiem, o co mi chodziło. Dobra, to na pewno dla relaksu, tutaj dla VAIANY. No i oczywiście kwiatków. Kwiatków dużo, wiszących i po prostu, żeby się poczuła jak naprawdę jak w takiej dżungli. Jak potem szli na tą wyspę, wiecie, co tak, taka księżniczka wyspy tam była. To było takie piękne. Oliwka, czy my płakałyśmy na tej bajce? Bo mi się wydaje, że tak. Tak, tak, to było mega smutne, ale bajka jest naprawdę przewspaniała. Słuchajcie, ja teraz szukam małego stoliczka drewnianego, takiego, który zazwyczaj biorę do łazienki sobie, żeby tutaj przy łóżku zrobić jej taką szafkę nocną i żeby położyć na niej kwiatki. Tylko jeszcze sama nie wiem jakie. Te są bardzo ładne. No, myślę, że nawet tutaj pasują i w sumie to sama nie wiem, co jeszcze tutaj powinnam dać, bo no wiecie, no jeżeli ona mieszkała w takiej jakby dżungli, mieli bardzo mało rzeczy, no to nie wyjadę tutaj z jakimś kominkiem czy coś w tym stylu. To by mogło tutaj wisieć w sumie gdzieś, ale tutaj te kwiatki mi troszeczkę psują całą koncepcję. No dobra, powiedzmy, że to sobie tutaj wisi i uda mi się na tym coś powiesić. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to na pewno nie żadne nowoczesne lampy, tylko coś bardzo delikatnego, ewentualnie takiego świeczkowego nawet bym powiedziała. No...
Ona nie miała
Ja wiem, że Oliwka nie miała świeczek, ale z tych rzeczy, które są tutaj dostępne, to o, takie lampiony na przykład wydają się być rozsądne. A powiesimy u Oliwki na chwilę. Zaraz to wezmę, zaraz to wezmę.
Ej!
O, i to jest styl, który kojarzy mi się z Vaianą i takie lampioniki właśnie jak najbardziej by tutaj mogły pasować. Tylko wiecie co teraz? Może to... Nie, no zobaczcie, co mi się tutaj wydarzyło. Zaraz będę musiała to wszystko poprawić, bo mi się te lampiony pochowały. Tych kwiatów jest za dużo, ale dobra, jest okej. Tylko teraz naprawdę zastanawiam się, co ja bym mogła jeszcze jej tutaj w tym pokoju dać, skoro no ona jest taka w zgodzie z naturą żyje, no to tak, no po co ja szukam w elektronice, jak tutaj żadnych elektronicznych rzeczy chyba raczej no nie dam jej, więc po co ja tutaj grzebę, powiedzcie mi. O nie, ej, właśnie to jest dobre, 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 dobre. Tylko czy, poczekajcie, czy to nie mogłoby jakby stać, czy to musi leżeć? No dobra, no to może właśnie...
Skończyłaś?
Nie, Oliwcia, to co ty? Ja jeszcze nawet nie jestem blisko skończenia. Vaiana, chodź mi tutaj, potem sobie ją weźmiesz, Oliwcia, ale na razie potrzebuję jej jako, jakby to powiedzieć. No i teraz szukamy sobie jeszcze tutaj, czy Vaiana mogłaby mieć jakieś pluszaki? Oliwka, czy ona za dzieciaka miała jakieś rzeczy? Wydaje mi się, że z czymś tam muszelki.
Ona miała muszelki.
A są tutaj może muszelki?
Są.
Ajajaj, tutaj są takie różne rzeczy.
Ale zostaw mi też to.
Nie, no to nikt nie bierze tych muszelek. Jak...
Ja biorę.
Nie, nie bierzesz, nie ma opcji, widzicie, oszukuję. Tutaj zrobimy list, taki z rozgwiazdą, to jest takie morskie jak najbardziej. No, powiem Wam, że trudne wyzwanie sobie zrobiłam z Oliwką, trudne. Tutaj jest dużo fajnych roślinek i sama nie wiem, czy bym tego jeszcze bardziej nie wykorzystała, skoro to ma być pokój Vaiany, więc wiecie, o co mi chodzi. Te kamienie na przykład tutaj jej położyć w pokoju. Myślę, że no okej, nie wygląda to tak standardowo normalnie, ale wygląda to ładnie. Dużo kwiatów. Wyobraźcie sobie, że my naprawdę jesteśmy w takim tipi, że to nie jest wcale pokój jakby w domu, tylko to jest pokój Vaiany w tej dżungli. Ona, wiecie, ona... No nie, no powiem Wam, że no bardzo mi to do niej pasuje i może pomyślicie, że gadam głupoty, ale tak to właśnie widzę, że to jest ten pokój Vaiany. Dobra, latarnię udało mi się ustawić tutaj jednak, więc położę po prostu dwie. Mam nadzieję, że Wam się podoba i że powiecie, że w miarę fajnie. I tak jak mówiłam, to wcale nie jest proste zadanie, słuchajcie. Wcale, a wcale nie jest. Myślę, że Vaiana mogłaby mieć w swoim pokoju huśtawkę i to właśnie w takim miejscu przy wyjściu na balkon, żeby mogła patrzeć na swój ukochany ocean.
I ja myślę, że jeszcze śmiało to by można tutaj wykorzystać, ale za bardzo nie mam gdzie. Może Oliwka skorzysta z tego pomysłu. No i słuchajcie, no nie mam tutaj za dużo właśnie co do położenia jakby. Czy z jedzonek, nie wiem, może kraba, może homara. W ogóle ten homar teraz leży sobie na poduszkach, jak gdyby nigdy nic. Więc pokój VAIANY na pewno będzie minimalistyczny. Ej, nawalę jej tu krabików, a niech sobie siedzą. Ona kocha wszystkie zwierzęta, ocean, naturę, więc o. No dobra, z rybą już nie będę przesadzać, no. No ale jestem teraz mega ciekawa, co wymyśli Oliwka, bo pewnie ja na bank o czymś zapomniałam, a dam jej jeszcze drinka z palemką, niech sobie tutaj trzyma go, chociaż wiem, że ona tam raczej dostępu do szklanek ani do niczego takiego nie miała. Mój dżunglowy pokój dla VAIANY, chociaż troszkę pusty, ale wydaje mi się, że bardzo jakby odwzorowuje tą jej postać. Za Oliwcia, powiedz ty mi, bo ja jakbyś ty potrzebowała pomocy, to ja bym ci pomogła. Co mogę dać tutaj na tej półce zielonej jeszcze? Co by do tej VAIANY jeszcze pasowało takiego naturalnego, nie takiego, wiesz, elektronicznego? Ej, dlaczego ja nie pomyślałam o kwiatach stąd? Ja wszędzie grzebam. Oliwka, jesteś super, po prostu dobry masz pomysł, naprawdę dobry. Słuchajcie, Oliwka wyruszyła sobie na jakąś wyprawę namiotową. Oddaję w twoje ręce, ale właśnie dostarczyła nam również kurkę, o której ja zapomniałam i ta kura była mega śmieszna. No i małego prosiaka, który lubił pakować się w kłopoty, więc słuchajcie, oddaję kurę Oliwce.
Nie kura! Dobra, ja już robię ten pokój VAIANY. Ja mam bardzo dobry pomysł. Mama w ogóle nie weszła w taki... Nie wiem, jak to powiedzieć. W taki wajanowy bardzo pokój. Ja sobie zmienię od razu tapety i pokażę, to na pewno będzie. Również ściany to ja chcę zrobić, bo ja widziałam takie... Mama nie zmieniła ścian.
Zmieniłam.
Nie, białe są.
Nie są białe, są zielone, całe w bluszczu zarośnięte, no.
A ja chcę dać... O, poczekajcie, czekajcie, czekajcie, muszę to znaleźć.
Ja się zastanawiałam pomiędzy takim bambusem drewnem jakimś. To...
Tak, i idziemy teraz do kwiatków. Chwilkę.
No chyba, że chcesz taki jakby na powietrzu zrobić coś takiego. Wiesz, że możesz tutaj nawet postawić drzewo?
Wiem.
No to teraz powiem wam, że jestem mega ciekawa, co z tego wyjdzie.
No, tutaj zrobimy takie listki, co sobie wiszą. Trzeba tutaj...
Nie wzięłaś tego lampiona.
Przepraszam. Nie widać go, Nie, nie, proszę nie, wywal go.
Teraz wiesz, ci go daję?
Oliwia, wyrzuć go, no bo zapomniałam, no.
Nie.
Wyrzuć ten lampion, proszę cię, bo potem zapomnę, on będzie tak bez sensu wisiał. Nie ten, ten.
A ja nie wiem, gdzie on jest. Nie widać tego za bardzo, ale zawsze coś. Z dywanów chciałam wziąć taki z kamuszczyków. No, kamuszczyków. No, kamuszczyków, nie wiem, jak ja to powiedziałam. Ale na pewno to biorę też. I to z kamieni. O to. Chciałam zrobić tak, że tu dam to i to i zrobię tak. O, o, o tak. I tutaj będzie jakiś prosiaczek, jakiś świnka. Jeszcze widziałam gdzieś, chyba w komodach, że są pienie. A pieni tam na pewno miała jakieś. To szukam. I są jakieś takie, ale ja chciałam taki inny. O, taki, takie coś, tylko że pieniowate. Czy ja tu dałam to? Nie dałam. Dobra, szukam. Szukam. Nie wiem, czy to tu jest w ogóle. Czy w stołach to czasem nie jest. Albo mi się przewidziało gdzieś to. Bo powinno to chyba być. Dobra, sprawdzam w stołach, czy to jest. Albo w siedzeniach to będzie, bo to było siedzenia.
Ej, ale Oliwcia, nie uważasz trochę, że namiot jest za bardzo nowoczesny?
Co?
W sensie, no nie wiem, bo to ten mój, ten tipi takie, no nie wiem, ten baldachim, co mam, to już jest taki bardziej w ich stylu, a ten namiot z rurkami, taki typowo biwakowy, jak chcesz, ja tylko podpowiadam.
Nie.
A nie będzie miała łóżka normalnego, to jest jej łóżko, tak?
Tak.
Czyli ona, twoja, będzie mieszkała totalnie na takiej polanie jakby, tak? Jakby coś takiego.
Tak.
Ja się nie wtrącam, widzowie zdecydują, ale ty powiem ci, że zawsze zaskakujesz mnie mega swoimi pomysłami.
Dlaczego?
Bo zawsze zrobisz coś takiego, czego totalnie, totalnie się nie spodziewam, że mogłabym w ogóle, że mogłabyś i że ja mogłabym coś takiego wymyśleć. Totalnie, o proszę bardzo, nawet łóżeczka naturalne dla świnki i kury.
Tak. Tutaj będą takie jakby coś takiego. Tutaj jeszcze chciałam dać ognisko, bo oni tam mieli ognisko. Ogniska są chyba w lampionach albo w światełkach, nie jestem pewna. Ej, tego nie widziałam w ogóle. Nigdy, nigdy, nigdy. No to jest chyba w światłach. To sprawdzam, gdzie były światła. Tu. O, okej. Mam. Nie wiem, czy mam, ale mam. Czy znowu sobie przewidziałam to, ale mama to chyba miała. Oj, nie chcę tego. No to szukam tego, szukam.
Jest! Ognisko! Tutaj postawimy. I grzyby? Mama! Oni mieli grzyby? Tak, grzyby były. To tutaj może postawię grzybki. Takie muchomory. I tu. Nie wiem, czy kura tego czasem nie zje, bo kura się pakowała w kłopoty, nie pokoty. Przepraszam, ale ja tak mówię czasem, jak dużo gadam. Tego nie chcemy. No co tu się dzieje? Tu czy coś będzie takiego bardzo wajanowego? Poduszki żadnej nie miała. To. Może w pudełka coś będzie takiego czegoś? No raczej nie. Może w dekoracjach. Uuu, dam tu. Przyda się. Dobra, i dajcie mi jeszcze jedno. Wiecie, zakryłam sobie. Nie! Nie, nie psuj mi się. Poczekajcie. Ej, gdzie jest twoje łóżko? Ja nic nie schowałam, nie wiem, co mama gada. Może mi się przypadkowo nacisnęło coś. Dobra, żadnego światła nie ma, bo Vaiana nie miała. Tutaj weźmiemy sobie... A w ogóle ja drzew nie wzięłam, no przecież ja przyszłam na drzewa, wzięłam jakieś kamienie. Wezmę sobie... Czekajcie, jednak z kamieni rezygnuję, albo tutaj tego postawię. I wezmę taki krzak. Taki krzak. Krzak jak krzak. To tu, tu i tu drzewo. Dobra. Mama, ty nie poszła w Wajanowe takie bardzo leśne, ale dla mnie to... Ej, widziałaś to?
To teraz do Was zostaje decyzja, który pokój bardziej do VAIANY pasuje i który jest lepszy. Czy bardzo... Ja już myślałam, że mój jest naturalny, ale Oliwka, ty przebiłaś wszystkie poziomy po prostu naturalności. No powiem Wam, że właśnie w takim jakby środowisku tutaj żyła Vaiana, więc jak widzę, widzę, tylko że ten namiot mi tu strasznie się gryzie, ale okej, ja nic nie mówię.
Tu jest nawet ognisko.
Więc głosujcie w komentarzach na pokój Oliwki czy pokój mój dla VAIANY. Dajcie znać, który Wam się bardziej podoba, który bardziej Waszym zdaniem do niej pasuje. A my z Oliwką bardzo dziękujemy Wam za oglądanie. No i co, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa!